Cześć, witajcie z tej strony KGrid. Dzisiaj TechnoShorty takie spontaniczne, Pendolino terenowe, czyli jak szybko sobie wyrównać teren. No powiedzmy w takiej sytuacji, gdy mamy już tutaj zrobiony jakiś tam początek wiaduktu i musimy sobie ten tutaj oto terenik dopasować, żeby ładnie i łagodnie przechodził w wysokość tej drogi, drogi, która jest na wysokości zmiennej, jak widzicie. Zanim konkrety, standardowo, jako wybujałe ego, serdecznie zapraszam do donatowania na kawkę. Dziękuję wszystkim tym, którzy ostatnio się dorzucili. Było was kilka osób, dzięki czemu już te pieniądze spożytkowałem. Lajkujcie, komentujcie, poddawajcie kolejne pomysły. Przepraszam serdecznie, że tak nieregularnie, ale ostatnio gardło nie dopomogło mi, żeby do was przemawiać, ale już jestem. Dobra, moi drodzy, pomysł, który ja wytworzyłem sobie pewnie z dziesięć lat temu. E, bardzo prosty, szybki. Otóż, jeżeli chcemy sobie ten teren, o myślę takiej wielkości, sobie jakoś ładnie dopasować, żeby on łagodnie przechodził w wysokość, do wysokości drogi, nie ma nic prostszego. Walimy jakikolwiek spliny. Tak, no, co dziesięć metrów. Dlatego zrobiłem tutaj e, grida, czyli tą siateczkę, żeby nam było łatwiej. Układamy na tak mniej więcej jak chcemy. Może być nie tutaj troszeczkę głębiej, wiadomo, ten teren nigdy idealnie nie przechodzi, ale zawsze w jakiś tam sposób jest to łagodniejsze, a nasza siatka trainzowa, pomimo że ma być już podobno oczywiście w Trainz Plusie, przy okazji pozdro dla Pato Trainz Teamu, siatka jeden na jeden, ale tu nie mamy takiej siatki. I zobaczcie, co zrobiłem. Eee, tutaj wysokością krzywej jeden, ten końcowy punkt dałem na wysokość tą końcową, drugi automatycznie zrobił się na wysokość drogi. I co teraz? Wygładzamy. Banalne jak nieco. I zobaczcie. To sobie będzie przechodzić powolutku, ale dzięki temu w jakiś tam łagodniejszy sposób sobie ten teren przejdzie. Wiadomo, jeszcze go trzeba, o myślę, tutaj tak dopieścić. On będzie tak troszeczkę falował, ale w sumie może falować, czemu nie? Zobaczymy. No, troszeczkę zabawy z tym jest, ale myślę, myślę, że już to mamy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Wiadomo, można to sobie jeszcze pokręcić, ale zobaczcie. Od strony pociągu przy nałożeniu jakichś tekstur, które sobie tutaj nałożymy, oczywiście teksturki P B R, nie będzie widać tego pofalowania, ale jest to już efekt o wiele, wiele lepszy. Wiadomo, można dać sobie co pięć metrów ee, tam jakiegoś splina, obojętnie jakiego. Może być droga, może być sieć trakcyjna, co pewnie będzie jakieś pole. No nie jest to najładniejsze pole może. Ani to. Jakieś ładne bym poprosił. Dobra, jest. A, jeszcze jedna droga do usunięcia. I myślę, że jak nałożymy tutaj sobie teksturkę pola, zobaczcie. Idealnie wygładzony terenik obniżający się do drogi. Wiadomo, jeszcze tutaj drogę trzeba dopieścić. Tutaj już niestety musimy zrobić to sobie trochę ręcznie, ale to nie jest jakiś wielki, ogromny problem. Ok. No jeszcze tutaj, tutaj trochę zabawy. Podnieść drogę. Wiadomo, że jak w spline, o tutaj obniżamy tą wysokością krzywej, ona w niektórych rzeczach nie dopasuje się tak idealnie. O, ale tym razem się udało. I zobaczcie. Wiadomo, tutaj przy drodze, tak jak Wam już wcześniej mówiłem, e, jakaś brudniejsza teksturka. Może nie aż tak, bo taka. O, ja to lubię ostatnio jakąś tą. Tutaj jakieś krzaczki. I co? I gotowe. Moi drodzy, TechnoShorty dzisiaj wyjątkowo w formie short. Dosłownie kilka minut. Właśnie minęła piąta, także cóż, serdecznie, serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku KGridTrainz. Do zobaczenia na Discordzie, gdzie czasami, czasami w sumie tak cały czas jestem. No i co? Wrzućcie coś tam na kawkę, komentujcie, piszcie i miłego dnia, miłego wieczoru, zimnego piwka zawsze dobrego i pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!